Przyjechaliśmy sobie na łowisko komercyjne Farlow's Lakes, niedaleko lotniska Heathrow. Bardzo fajne miejsce, ale może być ono bardzo trudne w tym samym czasie. Naprawdę pływają tutaj ogromne karpie, aczkolwiek na sukces musi składać się kilka aspektów. Przede wszystkim odpowiednie warunki, pogoda, ciśnienie i temperatura. Prawda jest taka, jeżeli ryba żeruje, pokazuje nam się na łowisku, powinniśmy iść tam, gdzie ona występuje. W pierwszej kolejności powinniśmy zobaczyć na jeziorze, gdzie ta ryba jest, gdzie się spławia. To będzie pierwszy znak na temat tego, gdzie powinniśmy rozpocząć wędkowanie. No wszystko pięknie, ładnie, tylko problem nasuwa się taki, że no jest taki okres czasu, gdzie wedkarstwo dopiero zostało zezwolone. No i niestety na jeziorze jest bardzo mało wolnych miejsc, także ta najważniejsza i podstawowa zasada przy wyborze stanowiska, wędkowaniu i nastawianiu się na karpia, no już tak naprawdę odchodzi, ponieważ nie mamy możliwości wyboru. Tak naprawdę mamy stanowisko takie, które było wolne. Udało nam się i tak dostać w miarę dobre miejsce, które powiedzmy oferuje nam kilka możliwości wędkowania w dniu dzisiejszym. Będziemy sobie rzucać jeden z zestawów po prawej stronie, zaraz pod krzakiem, natomiast dwa wędziska będziemy ustawiać w dwóch różnych liniach, powiedzmy 25 i 30 metrów. Taki plan, mam nadzieję, że pomoże nam w zdobyciu właśnie trofeum w postaci pięknego karpia. Aczkolwiek, jak wcześniej wspomniałem, jest to bardzo trudne jezioro. Jeżeli ryby nie chcą współpracować, jest tutaj naprawdę ciężko coś ugrać. Będziemy sobie nęcić, będziemy sobie sprawdzać, co jest na dnie na naszym łowisku. No, postaramy się zdobyć jakieś podstawowe informacje na temat tego stanowiska. Powinno to przybliżyć nas do osiągnięcia naszego celu, jakim jest złowienie karpia. Pokażę Wam, co znajduje się w naszym magicznym wiaderku. Przede wszystkim będziemy sobie wędkować na dwa zestawy. Jeden to będzie woreczek PVA, natomiast drugi będzie już taki zwykły, standardowy zestaw z ciężarkiem. Do woreczków PVA będziemy używać peletu 2 mm oraz skruszymy sobie dodatkowo troszkę kuleczek proteinowych o dwóch smakach. Jeden to jest Panatrax i drugi będzie delikatnie słodki zapach. Myślę, że to powinno zadziałać i zrobić fajną robotę w dniu dzisiejszym. Poza tym na haczyk będziemy oczywiście dawać te same kuleczki. Mamy tutaj dwa rozmiary, jeden większy, drugi mniejszy, bodajże 18 i 12 mm. Co jeszcze tutaj sobie dzisiaj przygotowaliśmy? Do tego mam jeszcze Rangersy, mam jakieś mniejsze kuleczki, no i pop-upy. Myślę, że zarzucimy sobie jeden zestaw na pop-upa. Też powinno nam tutaj coś przyjemnego na to uderzyć. No i oczywiście mój standardzik. Dzień wcześniej zamoczyłem sobie właśnie te białe kuleczki o rozmiarze 18 mm w atraktorze Goo, żeby przez całą noc tutaj nam wszystko fajnie przeszło tym zapachem i dzisiaj powinien być on jeszcze bardziej intensywny niż zaraz po dodaniu przed zarzuceniem zestawu. No i nasza zanęta do spombowania.
Tutaj mamy już różnego rodzaju kuleczki, troszkę zanęty pelet 2 mm, mamy troszkę pszenicy, mamy różnego rodzaju ziaren i cały miks kulek, który zostaje mi po ostatnich zasiadkach. Także tak wygląda mój miks. W pierwszej kolejności sprawdzimy sobie, jak wygląda dno tego jeziora, odmierzymy sobie odległości, w których będziemy wędkować, zanęcimy i będziemy budować zestawy. Taki jest plan i tego będziemy się dzisiaj trzymać. W pierwszej kolejności zrobimy sobie miks do woreczków PVA, ale pamiętajmy o tym, żeby to wiaderko było kompletnie suche, ponieważ woreczek PVA, no jak sama nazwa wskazuje, niekoniecznie lubi wodę. Ok, pojemnik jest czysty, także w pierwszej kolejności wsypiemy sobie trochę peletu 2 mm. Ok, następnie krok numer 2 to będzie pokruszenie naszych kulek. Ja używam do tego takiej kruszarki. No nie jest to może jakieś idealne rozwiązanie, ale myślę, że jak najbardziej się tutaj sprawdzi. Parę kuleczek i zamykamy, kręcąc. I wysypujemy skruszone kuleczki. I tak przygotowany miks sobie wymieszamy. Pamiętajcie, możemy sobie tutaj dodać troszkę atraktoru, ale ważne jest to, aby był to atraktor przyjazny dla woreczków PVA, żeby nam go nie rozpuścił. Ok, taki miks będziemy używać do właśnie woreczków PVA. Następnym krokiem będzie umocowanie naszych kijków do odmierzania odległości, na której będziemy wędkować. Jest to bardzo ważne, ponieważ w momencie, kiedy będziemy wędkować i będziemy sobie nęcić dane linie naszego łowiska, musimy zarzucać dokładnie w tym miejscu, gdzie nęciliśmy. A doskonałym przykładem na to, jak to robić, będą właśnie kijki do odmierzania odległości zarzutów. Odmierzamy sobie naszą odległość. Dzięki temu będziemy mieli pewność, że nasz zestaw ląduje w tym miejscu, w którym być powinien. Ok, wystarczy je wbić troszkę pod kątem i możemy rozpocząć mierzenie. Ale przed tym ważne jest, aby przygotować sobie wędzisko typowo pod nęcenie, czyli spombowanie. Do dzisiejszego nęcenia będziemy używać typowego spomba, rozmiar medium, czyli rozmiar średni. I ja tutaj mam jeszcze ciężarek, którym będę sprawdzał, jakie jest dno, gdzie będę wędkował. Chcę sprawdzić, czy są jakieś zarośla, zaczepy. Chcę mieć pewność, aby mój zestaw był odpowiednio ulokowany w miejscu, gdzie nie ma zaczepów ani żadnego zielska. Do tego celu będę potrzebował właśnie taki ciężarek.
Przygotowałem sobie czwartą wędkę, która będzie używana tylko i wyłącznie do nęcenia i sprawdzania terenu. Do sprawdzania terenu, który musi odbyć się w pierwszej kolejności, będę używał zwykłego ciężarka 3,5 uncji. Zaczepiam go na szybko złączkę i będę miał zestaw gotowy do sprawdzenia dna. Szybko złączka, super sprawa. Pierw sprawdzamy ciężarkiem, później odczepiamy ciężarek, zaczepiamy spomba i możemy nęcić. No dobra, przejdźmy do sprawdzenia dna. Co tam się znajduje? Wędzisko jest gotowe, także zarzucimy sobie pierw lewą wędkę. Będziemy sprawdzać lewą wędkę. Lewą chciałbym zarzucić tutaj niedaleko. Powiedzmy coś takiego. I sprawdzamy, co tam jest. Jak sprawdzać? Sprawdzamy szczytówką. Sprawdzamy sobie szczytówką, czy tam się coś dzieje złego. O, nie za bardzo. Już mamy jakieś chyba chaszcze, chociaż tu wydaje się być ok. No i zobaczymy ciężarek, zobaczymy, jak to wygląda. Czy jest jakaś trawa, czy nie. No, troszkę trawy jest, chociaż nie było tak źle, myślę. Musimy sobie wykorzystać ten czas na początku. Zarzućmy kilka razy, zobaczmy, co tam jest. Pozwoli nam to uniknąć nieprzyjemnych sytuacji. Ciężarek opadł na dno i sprawdzamy. O, tam to wygląda już dużo ciekawiej. I patrzymy na szczytówkę. Patrzymy, czy ona się bardzo ugina. Najlepiej jakby były takie delikatne drgania, wtedy mamy pewność, że jest tam jakiś żwirek czy twarde dno. Jeżeli mamy coś zaczepione, więc od razu wiadomo, że nie jest to najlepsza miejscówka. I teraz co? Zaczepiamy sobie żyłkę na klip. Ok, odległość mamy zaznaczoną na klipie. Jeszcze sobie sprawdzimy, czy tam jest wszystko ok. Tak, wygląda ok. Jeszcze sobie raz zarzucimy dokładnie w to samo miejsce. Zobaczymy, sprawdzimy, czy wszystko jest tak, jak powinno być. Zobaczcie, ciężarek przychodzi czysty. Następnie odmierzamy sobie tą odległość na kijkach i będziemy wiedzieć dokładnie, w którym miejscu będziemy mogli wędkować. Będziemy sobie musieli troszkę samochód przestawić. Ciężarek ląduje obok pierwszego kijka i sprawdzamy. Raz. Oczywiście przeplatamy na ósemkę. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 i 30 cm, czyli mamy 8 wrapów tak zwanych, czyli 8 odległości tych kijków. Będziemy wędkować w tamtym kierunku. Co nam to daje? Moglibyście powiedzieć, skoro macie odmierzoną tą żyłkę na kołowrotku, powiedzmy, na klipie, więc po co odmierzać co chwilę tą samą odległość? No, bardzo często jest tak, że ten klip może nam spaść, powiedzmy w nocy, no i co później? Jeżeli ten klip spada, automatycznie tracimy odległość. A tak to wiemy, 8 wrapów, czyli 8 odległości kijków, nasz zestaw będzie lądował w tamtym kierunku. Zestawy są już zarzucone. Mamy 3 wędziska, po lewej stronie mamy założonego pop-upa 12 mm. Na środkowej wędce mamy kulkę 18 mm. Następnie po prawej stronie wędka zarzucona zaraz tutaj pod krzak i tam mamy założoną kulkę białą także rozmiaru 18 mm. Tutaj właśnie sobie rzucamy tą prawą wędkę. Bardzo często można właśnie złowić fajnego karpia. Także warto myśleć o tych krzakach, które są zaraz z boku łowiska, naszego stanowiska, bo no najzwyczajniej w świecie ten karp często patroluje te brzegi tych stanowisk i jest to naprawdę idealne miejsce na ulokowanie naszego zestawu. Powiem wam szczerze, że naprawdę dużą ilość karpia udało mi się złowić właśnie zaraz tutaj na obrzeżach mojego stanowiska. No, dlaczego tak się dzieje? Z bardzo prostej przyczyny. Często, kiedy właśnie wędkarze zakończają swoją sesję, często wrzucają kulki, czy też pozostałości zanęt, czy tam różnej kukurydzy, ziaren i tak dalej. Rzucają te pozostałości zaraz tutaj z boku koło stanowiska. No i ryba też się uczy, zwłaszcza na komercjach, że zapewne w późnych godzinach popołudniowych może tutaj podpłynąć i po prostu pozbierać to pożywienie, więc warto jest zastanowić się i ulokować zestawy zaraz tutaj obok naszego stanowiska.